Niechaj ten symboliczny szlaban przede mną oddzieli mnie od codzienności i zaprowadzi ku bajkowości. Witam Państwa serdecznie z Jaworza Nałęża na szlaku czerwonym. Idziemy w kierunku Błotnego, a ten niepozorny budyneczek tam w dali to baza harcerska, znajdująca się tutaj właśnie w Jaworzu Nałężu, a istniejąca od 1967 roku. Z tego co wiem, czeka mnie tutaj, no chyba już widać, trasa mocno, mocno dająca w kość. Mam dwa skojarzenia, jeśli chodzi o takie widoki. Po pierwsze Leopold Staw, bo wysokie drzewa. Ale po drugie Teresa Orlowski, bo wysokie tętno. Oj. Taka dróżka przede mną, oczywiście nieśmiertelne ujęcie. Ale takie obrazki w nagrodę już za mną. Kilkaset metrów pierwszego podejścia. Dosyć ostrego, ale nie dramatycznego, da się wytrzymać. I już proszę, widać, że jesteśmy w górach? No oczywiście, że widać. Jak Państwo spojrzą na mapę, to Jaworze Nałęże, Jaworze to na ZUS. I nic z tego nie będę miał, ale Jaworze Nałęże jest takim klinem wbijającym się pomiędzy Błotny, a pomiędzy Wielką Cisową, Łazek i takie tam inne. Wszystkie te miejsca zobaczymy dzisiaj. To znaczy jest taka szansa, jest taka nadzieja, jest taki plan. Idziemy. Już znacznie przyjemniejsze widoczki przede mną teraz i oddech też spokojniejszy. I to jest ten moment, kiedy pierwszy odruch wracamy do domu. Mija i pojawia się ciekawość. Co będzie dalej? No, kto nam powie, jak się nazywa to drzewo? Oczywiście, Freddy Krueger, bitch. <laughs> Oto nowa okolica, która pięknem mnie zachwyca, płaska, jakże oku miła, wraca we mnie nowa siła. Odcinek premierowy dzisiejszej wycieczki już za mną. Tutaj teraz na dół, tam jest Skoczów, a właściwie najpierw Górki Wielkie, później Skoczów. To już zupełnie płaski odcinek od górek. Paradoks, prawda? A my tutaj ciśniemy do góry szlakiem czerwonym na Błotny, zwany Błatnią, godzina i 30 minut. Zaraz się przekonamy, czy naprawdę. A tutaj przykład, że w górach trzeba mieć uszy i oczy otwarte na oścież. Proszę tylko spojrzeć. Myślę, że niezależnie od światopoglądu jest to po prostu piękne.
Jak powiedziałby premier Morawiecki, krzywa się wypłaszczyła. Na pewno zdarzyło się Państwu mieć kiedyś taki sen, do którego chciałoby się wrócić. Po kilku sekundach, po kilku minutach albo po kilkunastu latach. Góry są takim miejscem, w którym jest to możliwe. To jest sen. To jest piękne. To jest najważniejsze. Piękne, prawda? To też piękne. W takim miejscu to nie jest polityka. To jest światełko w ciemnościach. Tak jak było przez 2000 lat. Jaka to piosenka? Tutaj, ta siateczka po lewej? Rezerwat, zaopiekuj się mną. I tutaj niespodzianka taka, szlak myśliwski, szlak spacerowy do Brennej, ale jak widać nie ma po co schodzić, bo Brenna... No nie, to głupi żart. Ale nie ja to napisałem, tak się to nazywa. Więc ten szlak jest na mapach i może być urozmaiceniem naszego zejścia, podejścia i tak dalej. Byłem przekonany, że to szlak turystyczny, a to jest spacerowy, ale jakie to ma znaczenie? Są znaki, ścieżka jest pewna, można iść. Ale ja dalej czerwonym w kierunku Błotnego. Błotny, Błatnia, jak to woli, do wyboru, do koloru, mnie tam się bardziej Błotny podoba. No, bywa i tak niestety. Jak ktoś z Państwa ma linka do tej aukcji z tymi prawie respiratorami od pana Szumowskiego, to ja bardzo poproszę o przesłanie, bo bym kupił. Park Jurajski czy coś innego? <laughs> Klimaty prawie jak na Baraniej Górze. Stromizny też podobne za mną, na szczęście. To znaczy mam nadzieję, że za mną. To znaczy nie, jeszcze też częściowo przede mną. Life is brutal. Za kilka lat tak będą wyglądały wycieczki w góry. Z jednej strony ogrodzenie prywatnego osiedla, a z drugiej marketu. Na szczęście to jeszcze nie jest to. Otóż tutaj mniej więcej 10 lat temu na trzeciej, jak się nie mylę, na trzeciej mojej wycieczce, albo coś koło tego, trzecia, czwarta, gdzieś tak, szedłem tędy właśnie. I potem w zeszyciku, który popełniłem, a który możecie sobie Państwo ściągnąć z profilu YouTube'owego, tam jest link, napisałem coś takiego, że piasek osypuje się po moich wojskowych butach. Bagnet w plecaku i nie boję się nikogo. Poza komornikiem oczywiście. A propos wojskowych butów, to może pokażę. Się człowiek może zabić na płaskim. To są buty, których używam od lat. Oczywiście nie ciągle te same, ale ciągle ten sam model. MON 919.
Stanowczo jedno z najpiękniejszych miejsc tego szlaku, tej trasy dzisiejszej. No, jak nie kochać takich widoków? Idealne, prawda? No i właśnie, to ta druga łączka, druga polanka, jak to tam zwać, czyli właściwie to jest Wielka Cisowa. Gdzieś tam za mną jest Mała Cisowa, ale te wszystkie górki są niepooznaczane, więc ciężko się zorientować. I zaraz za tym szczytem już jest Błotny, chociaż trzeba jeszcze zejść i wejść, jak to zwykle w górach bywa. Tutaj znowu spotykamy szlak harcerski, który też z Jaworza Nałęża prowadzi inną trasą. No, oznakowanie jest, widzę tam dali na drzewie, kamera tego pewnie nie ujmie. Można by to kiedyś sprawdzić. Można nawet tędy wrócić, jak ktoś jest bardzo leniwy. Przed nami Błotny, zwany Błatnią. Jak już wspominałem, schronisko tam w dali widoczne. Bardzo lubię to miejsce. To jest jedno z tych miejsc w Beskidzie Śląskim, które dają złudzenie takich wielkich przestrzeni.
Ale nie tak, że za każdym razem, że na przykład ktoś przyniósł 2 kilo, a ktoś 5 kilo. To jest cała ilość punktów. Raz,
Za mną szlak do Brennej. Za mną pomnik dawniej milicjantów, obecnie partyzantów. To dłuższa historia, może później o tym opowiem. Na Wielkiej Cisowej ja zbliżam się do Rancza Błatnia i do schroniska na Błatniej, czy tam, jak ja to mówię, na Błotnym. Ciach.
No więc tak, szlak przed nami, jak widać, wymarzony, idealny, płaski, spokojny, cichy, zalesiony. Wszystko pięknie, ładnie, ale od Błotnego są tłumy. Już przy schronisku było pełno ludzi z dziećmi, psów, rowerzystów, motocyklistów, kotów i wszystkiego, co tylko chodzi i jeździ. A teraz, no dosłownie mijam się co minutę z kimś. Nie wiem, co się stało, że akurat teraz się nie mijam, ale do tej pory, a jestem już <laughs> za Przykrą w kierunku Kopanego, jak się nie mylę, to w ogóle jest taka lista gór, jakby jakieś kartoteki policyjne albo akta sądowe, prawda? Przykra, Kopany. Tak było, Wysoki Sądzie, więc jest mi przykro, że idę na wycieczkę w tłumie. Nie znoszę tego. Przyjechałem tutaj, żeby odpocząć od ludzi, no ale cóż, góry nie są tylko moje, trzeba o tym pamiętać. Każdy o tym powinien pamiętać. A na razie taka ścieżynka przede mną. Będę szedł w kierunku Palenicy i potem zejście do zapory Mościckiego. <laughs> Przepraszam, coś mi się tutaj plącze. Pewnie język, bo sznurówki zawiązane. Korzystając z okazji, może dokończę swoją historię o Wielkiej Cisowej, a właściwie o pomniku, który na niej stoi. Otóż tam w latach PRL-u był pomnik milicjantów, którzy zginęli w potyczce z oddziałem NSZ-u. W latach chyba 90. tablicę z tego pomnika zdemontowano i stał sobie taki pusty. Zupełnie niedawno, czyli nie wiem, 6 lat temu, 7 lat temu, gdzieś tak w tych okolicach, ktoś założył nową tablicę i teraz jest to pomnik upamiętniający żołnierzy NSZ-u. Czy to jest dobre? Moim zdaniem nie. Dlatego, że generalnie manipulowanie przy pomnikach, a zwłaszcza przy takich, no, prawie że nagrobkach jest czymś złym. Niezależnie od intencji. Wystarczyło zdemontować, zostawić albo rozebrać, albo postawić nowy. Zejście w klimatach jesiennych, co prawda na szczęście wczesnojesiennych, dopiero początki opadających liści, ale już widać, że lato minęło. Żeby nie było tak zupełnie poważnie i tak zupełnie jesiennie, to przed chwilą mijał mnie taki pan ze swoją córką i mówi do niej o tym, że góry to jest poważna sprawa i trzeba się umieć przygotować na wycieczkę, po czym wyciągnął z plecaka piwo tyskie. No faktycznie, przygotował się.
Mało brakowało, zapomniałbym pokazać, jak wygląda zejście z góry, którą kiedyś nazwałem Palęlica zamiast Palenica. A teraz sobie wymyśliłem, że na takim zejściu to chyba najwygodniej miałby Józef Goebbels, bo on miał jedną nogę krótszą, to łatwiej by mu było się ustabilizować, ale on już zszedł w innych okolicznościach, także nie sprawdzimy tego empirycznie. <laughs> Minęły mnie chyba ze 3 autobusy turystów, do tego 2 oddziały wojska i grupa piwoszy, która chciała mnie poczęstować piwem za to, że im powiedziałem, że trasa jest ciężka. To dziwne, bo spodziewałem się trochę innej reakcji z ich strony, <laughs> ale zawsze pytam takich turystów, czy mam być miły, czy szczery. Byłem szczery. No i właśnie, dotarłem do jeziora Wielka Łąka i zapory imienia prezydenta Ignacego Mościckiego, ale niewiele widać, bo tutaj akurat, gdzie byłoby fajnie, gdyby ktoś wyciął drzewa, nikt ich nie wycina. A droga przede mną taka. Ale teraz już nie będzie źle. Ostatnie kilkadziesiąt metrów paskudnego szlaku, a potem już zupełnie płasko, aż do pętli autobusowej. Tak sobie właśnie teraz pomyślałem, że góry to jest jedyne miejsce, w którym można zejść i przeżyć jednocześnie. To już końcowy odcinek szlaku w kierunku pętli autobusowej w Wapienicy. Dopiero teraz wyszło słońce, prawdziwe słońce. Mamy godzinę 13. Wycieczka zakończona. 12,5 km w nogach. Nie było źle. Trasa fajna, podejście super. Do schroniska na Błotnym naprawdę mogę polecić z całą odpowiedzialnością. Potem też nie jest źle. Natomiast dzisiaj akurat zbyt dużo ludzi jak na mój gust. Zawsze mówię o tym, że chcę, żebyśmy wszyscy chodzili po górach, żebyśmy tą turystykę propagowali. I to jest prawda. Ale kurczę, jakoś się podzielmy, nie? Wszystkiego dobrego Państwu życzę i do zobaczenia na kolejnej trasie.